Witajcie kochani, zapraszam Was na dzisiejszy kolorowy makijaż. Zaczynamy od nałożenia filtra na twarz. Ja używam 50 z powodu swoich przebarwień i kwasów, które stosuję na co dzień. Ostatnio cały czas go używam, on nie bieli, wprawdzie kiedy go się rozsmarowuje, to wygląda trochę biało, ale potem się tak fajnie wchłania. Nie matuje, ale fajnie trzyma makijaż. Kiedy normalnie się przypudrujecie, to wszystko fajnie leży, także tutaj nie ma obaw. Nie łzawią mi od niego oczy, więc to też jest niesamowity plus. I przechodzimy do podkładu Total Control od Nyx w kolorze 06 Vanilla. Tak prezentuje się kolor. Ja go kupiłam na jakiejś wyprzedaży, słuchajcie, w Rossmannie. Ale one są normalnie też dostępne. Jest też nowa wersja, której nie znam. Tego tutaj też używam pierwszy raz. Kolor wprawdzie dla mnie troszeczkę za jasny, ale można sobie przyciemnić mikserem. Niemniej jednak, co do samego podkładu, bardzo fajnie się utrzymał, można budować jego krycie, wygląda lekko i w odczuciach też jest lekki na twarzy. Także no, całkiem spoko opcja, myślę. Nie ma jakiegoś szałowego tego krycia, ale no, na takie lekkie, codzienne makijaże wystarczy. Do kompletu wyjęłam sobie Nyx Can't Stop Won't Stop, bo mam go w tym samym odcieniu co podkład, czyli właśnie 06. Nie wiem, czy zauważyłyście, na Instagramie ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że jestem na etapie rozjaśniania włosów i tutaj właśnie przechodzę <laughs> etap rudości. Jest to etap przejściowy, co będzie się działo dalej, zobaczycie. I tutaj moje ostatnie odkrycie, Nyx Tame and Frame, czyli pomada do brwi. Ja tu mam kolor chyba espresso, napiszę Wam pod spodem. Przebiła moją pomadę z Wibo. Także na razie jest lepsza. Konturujemy twarz, ponieważ ten podkład był nieco za jasny dla mnie, no to muszę się szybko troszeczkę wykonturować, żeby dodać sobie kolorów. Rozcieram wszystko sobie jeszcze. No moje włosy ewidentnie w tym dniu nie współpracowały, nie chciały się układać, no ale bywają i takie dni. Nie zapominamy też o szyi, bo często zapominamy wykonturować sobie trochę szyję, a wtedy twarz wygląda na taką odciętą od reszty. I widzicie właśnie, jak mi się fajnie zarysowała linia szczęki od tych masaży, aż jestem z siebie dumna. Teraz używamy nowej mojej bazy, Wibo Sticky But Not Tricky i tak ona się prezentuje. Jest w konsystencji podobna do bazy z NAM. Nie wiem, zrobię Wam porównanie. Jeżeli będziecie chciały, to Wam porównam te dwie bazy. Dajcie znać w komentarzach. Z palety Eveline Variete bierzemy sobie taki waniliowy, właściwie beżowy cień, jasny i nakładamy pod łuki brwiowe i w wewnętrzne kąciki.
I następnie przechodzimy do palety Beauty Glazed Color Fusion. Jest to paleta pełna kolorów, którą zamówiłam już jakiś czas temu na AliExpress i nie miałam po prostu jakoś weny ani czasu jej wykorzystać, ale ostatnio wyciągnęłam ją na wierzch. Nakładamy pomarańcz taki zgaszony w załamanie powieki. I tam sobie ten kolor pięknie zbudujemy. Bardzo fajne cienie jakościowo, powiem Wam. Zaraz zobaczycie, jaki pigment będzie miał żółty. Ja byłam w ciężkim szoku, naprawdę. Troszeczkę sobie tutaj to rozcieram czystym pędzelkiem takim większym. Ja Wam podlinkuję tą paletę też. Ja za nią chyba zapłaciłam jakoś 28 zł. O, i przechodzimy do żółtego matu. Ja go tak wciskam sobie w powiekę, no ale no zobaczcie, no to jest po prostu petardka. Fajny, naprawdę fajny pigment mają te cienie. Fajnie się blendują, nie osypują się. No, jeżeli szukacie kolorowej palety, to jak najbardziej. A Beauty Glazed jest akurat pewną firmą, od której nie dostaniecie raczej alergii, bo oni są przebadani, ogólnie dostępni na rynku, więc nie ma problemu. To jest taka pewna firma moja z AliExpress, od której zamówiłabym dużo więcej kosmetyków generalnie. No i zobaczcie, jedziemy sobie z drugim okiem. Nie tworzą się prześwity, fajnie ten pigment wsiada na to oko. Wsiada? Siada chyba, chciałam powiedzieć. Siada na to oko. No, naprawdę fajnie to wyglądało. No i teraz łączymy oba kolory, ten, który mieliśmy w załamaniu, z tą żółcią. Nie wiem, jakoś mi tak ten makijaż zakiełkował w głowie i musiałam go zrobić taki słoneczny. Dobudowuję jeszcze to załamanie, dodałam tam jeszcze więcej tego pomarańczu, żeby się taki, wiecie, zachód słońca jakby zrobił. Tutaj, co mi się tam gdzieś tam rozblendowało, to dokładam jeszcze. Na dolną powiekę nałożymy taki kajal z Debory, który też swoją drogą kupiłam na promce w Rossmannie. Ja to jestem w ogóle chyba kobieta promocja. I rozcieram sobie tą kredkę. Ona jest zielona, jak widzicie. Praktycznie na całą dolną powiekę. I zagruntuję ją takim cudownym zielonym odcieniem z tej palety również. Zrobiłam sobie w międzyczasie kreskę eyelinerem z Maybelline i na dolną powiekę na łączenie nałożyłam ten pomarańcz właśnie błyszczący, a wewnętrzne kąciki taki, on jest lekko zielony nawet ten kolor. Na linię wodną poleciała żółta kredka z Wibo, z najnowszej kolekcji z Magdą Wołosewicz. Tuszujemy rzęsy, tutaj mam tusz Eveline Volume Celebrities. Tak dokładnie.
I dokleiłam właśnie kępki z klawiera po 3 w zewnętrznych kącikach na kleju Duo. I róż. Róż nałożę ciężką ręką, zaraz zobaczycie. Jest to róż z limitowanej edycji Paese, która była dostępna w Lidlu. Bardzo ładny odcień, naprawdę bardzo mi się podoba. No oczywiście trochę przesadziłam, jak widzicie, ale zaraz to naprawię, że tak powiem, o właśnie. Duży pędzelek, rozetrzemy. W sumie dzięki temu, że go więcej nałożyłam, wyszedł mi taki efekt, jakby mnie co dopiero złapało słoneczko. Jeszcze właśnie nałożyłam tutaj na środek nosa ten róż i to wygląda, jakby mnie troszeczkę przypiekło, co mi się niesamowicie spodobało. Rozświetlacz z Hean Creamy Glow, bardzo fajny. Wygląda tutaj ciemno, ale wcale ciemny nie jest, a niesamowicie pięknie odbija światło. Zobaczcie. Tak naturalnie, daje efekt mokrej skóry, da się z nim przesadzić, trzeba uważać. No, ja miałam dzisiaj ewidentnie ciężką rękę do takich rzeczy, ale potem znowu to troszeczkę stłumię pędzelkiem większym. Bardzo ładny, naprawdę bardzo ładny, świetnie się to wszystko mi utrzymało do samego wieczora. Zostały nam usta i tutaj położę Oh My Kiss od Eveline w kolorze 01 chyba, albo 08, 01. Napiszę Wam pod spodem. Obrysowujemy usta. Ja w tym makijażu, słuchajcie, i drzemałam i on do wieczora mi się praktycznie utrzymał nienaruszony. I na to mój ostatni ulubieniec, czyli błyszczyk z Lovely, ten H2O numer 3. Taki cieplejszy odcień, mam też chłodniejszy, ale ostatnio jakoś się tego uczepiłam. No i zobaczcie, jakie soczyste usta. Ostatnie poprawki. No i tak nam wyszedł efekt końcowy. Dajcie znać koniecznie, czy Wam się podoba taki rodzaj makijażu, taki słoneczny, kolorowy, ale myślę, że nie przesadzony. Czy macie może jakieś palety z AliExpress godne polecenia, albo jakieś firmy właśnie, które produkują fajne cienie. No i co? Do następnego, kochane. Pa, pa!